Zasady dzisiejszego filmu są proste. Razem z Natalią, która w tym momencie jak zwykle jest za kamerą, przyjechaliśmy dzisiaj do Torunia, w którym, moi drodzy, będziemy robili dwie ciekawe rzeczy.
Hej!
Po pierwsze, razem z Natalią odwiedzimy cztery różne sklepy, w których będziemy rywalizowali o to, kto komu będzie musiał kupić różne rzeczy. Zaraz zdradzę wam więcej szczegółów. A po drugie, razem z Playem, który w dzisiejszym odcinku do Torunia nas zaprosił, będziemy sprawdzali ich testową sieć pięć G. Pod koniec tego odcinka pojedziemy do specjalnej strefy Playa w Toruniu, w której w tym momencie sprawdzana jest testowa sieć pięć G. Razem z Natalią własnoręcznie będziemy mogli wykonać speed test i sprawdzić, jaka będzie różnica w prędkości internetu pomiędzy obecną siecią cztery G, czyli L T E, a testową siecią pięć G od Playa. Ale to dopiero pod koniec odcinka, więc koniecznie wytrwajcie do końca, a póki co wróćmy do zasad pierwszej części. Razem z Natalią pojedziemy dzisiaj do czterech różnych sklepów w Toruniu, które wybierze dla nas koło fortuny. Poza tym, że koło fortuny wybierze nam sklepy, do których pójdziemy, to zadecyduje również o tym, jak drogą rzecz każdy z nas będzie mógł w tym sklepie znaleźć. Maksymalna kwota i dla mnie, i dla Natalii będzie wybierana oddzielnie, więc od naszego szczęścia będzie zależało, jak drogiej rzeczy będziemy mogli szukać. Na znalezienie rzeczy w każdym sklepie będziemy mieli tylko i wyłącznie jedną minutę, więc musimy się streszczać i gdy będzie już wybrany sklep, gdy każdy z nas wybierze dla siebie rzecz, którą chciałby otrzymać, to razem z Natalią będziemy szukali jak najszybszego internetu. Osoba, która znajdzie szybszy internet, możliwy będzie tylko jeden pomiar, wygrywa, a osoba, która przegrała, będzie musiała wygranemu kupić jego rzecz. Jeśli taki pomysł na film wam się spodoba, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie koniecznie kanał, żeby nie przegapić kolejnych tego typu odcinków, a póki co nie ma na czekać, idziemy do samochodu i losujemy pierwszy sklep. Okej, jesteśmy w samochodzie na kole fortuny, jak widzicie, mamy przygotowanych kilka sklepów z różnej kategorii. Mamy Empik, mamy Apart, iSpot, Decathlon, MediaMarkt, Toys R Us, Flying Tiger oraz Auchan, ale pierwszy sklep, do jakiego pójdziemy, będzie to, uwaga, uwaga, koło fortuny nam wylosuje. Jak widzicie, Toys R Us. Na pierwszy ogień, jak widzicie, sklep z zabawkami. Nie wiem, Natalia, czy znajdziemy coś tam dla siebie, ale zobaczymy.
Ja też się obawiam trochę.
Musimy jeszcze tylko wylosować kwotę, do której będziemy mogli szukać danej rzeczy. Okej, najpierw losujemy maksymalną cenę rzeczy Natalii. Uwaga, Natalia, będziesz w Toys R Us mogła szukać rzeczy do maksymalnie stu złotych. A ja z kolei, moi drodzy, maksymalnie będę mógł w Toys R Us wybrać rzecz za, uwaga, dwieście złotych. Było blisko, prawie mielibyśmy równą kwotę, ale ja będę miał trochę łatwiej. Okej, jak widzicie, mamy strzałkę w lewo do Toys R Us. Natalia gotowa?
Gotowa, w ogóle ten sklep jest bardzo duży, więc mam nadzieję, że uda mi się coś znaleźć.
No ciekawe, pamiętaj, że na znalezienie rzeczy mamy minutę, no i że maksymalna cena u ciebie to sto złotych, a u mnie dwieście. Dobra, uwaga, czas, start. Wow, refleks ball jakiś, zwróćcie uwagę. O, to jest spoko, dobra.
O, hodowla kryształów. Kiedyś ją mieliśmy z Karolem i nawet udało nam się wyhodować jeden kryształ.
O, może jakieś Lego, słuchajcie, tak dawno Lego nie układałem, że z przyjemnością coś bym ułożył. Akurat Lego jest dość drogie, więc może bym coś znalazł. O, na przykład coś takiego, zwróćcie uwagę. Lego Technic, kurde, dwieście dwadzieścia dziewięć złotych, czyli no nie mieszczę się. Ale tutaj zwróćcie uwagę, mamy korwetę za sto siedemdziesiąt dziewięć, dobra, w razie czego to wezmę.
O, znalazłam super dział z puzzlami, trzy D i puzzlami, więc ja chyba wybiorę jakieś puzzle. Może te? Myślicie, że będą łatwe? <laughs> Dobra, biorę je i idę szukać Karola.
Dobra, słuchajcie, nie ma co kombinować, bo zaraz mi się czas skończy, biorę szybko to Lego i idziemy do Natalii.
Ja już, a ty? Co masz? Pokaż, uwaga.
Puzzle.
Puzzle, za ile?
trzydzieści pięć złotych.
trzydzieści pięć złotych? O Jezu, to słabo limit wyczerpałaś.
Chciałam czegoś dłuższego, ale nie mogłam znaleźć.
Dobra, okej, ja mam, Natalia, zobacz, Lego.
I tak wzięłam jeden z droższych.
Marzyłem o Lego, ono kosztuje sto siedemdziesiąt dziewięć, czyli jeszcze dwie dyszki zapasu, ale teraz trzeba powalczyć o to, kto będzie komu kupował. Mam tylko jedną próbę, więc mam nadzieję, że uda mi się Natalię pokonać, ale uwaga, sprawdzamy. No dobra, w takim razie słuchajcie, czas rozpocząć pomiar, naciskamy niebieski przycisk i sprawdzamy, jaki będziemy mieli tutaj internet, oby jak najszybszy, uwaga, mamy czterdzieści mega, mamy sześćdziesiąt mega, siedemdziesiąt, okej, bardzo ładnie, bardzo ładnie, rośnie, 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 dobra, ponad siedemdziesiąt, ile będzie? siedemdziesiąt cztery przecinek dwadzieścia pięć. Liczy się oczywiście download, mamy jak widzicie pobieranie na poziomie siedemdziesięciu czterech megabitów na sekundę.
Okej, ja postanowiłam przyjść do samochodu, bo miałam w torebce kluczyki. Zobaczymy, jaki tutaj uda się wykręcić internet. Uwaga, jest trzydzieści, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa już. Czy dobiję do siedemdziesięciu? Mam nadzieję, że tak. siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery. Okej, udało mi się wykręcić siedemdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt osiem. Mam nadzieję, że Karol będzie miał słabszy internet.
O, dobra, słuchajcie, Natalia już do nas idzie, zwróćcie uwagę, zaraz dowiemy się, jaki miała internet. No i ile? Ile było? Ile było?
siedemdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt osiem.
siedemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt osiem, żartujesz? Serio?
No jest mniej.
Okej, słuchajcie, stała się rzecz niesamowita. Udało mi się z Natalią wygrać, o ile Natalia? O niecałe zero przecinek trzy megabita na sekundę, tak?
Niestety.
Okej, słuchajcie, zwróćcie uwagę, mamy zestaw Lego kupiony. Okazało się, że tam są jakby dwa modele w jednym. Natalia już, Natalia już jest zainteresowana, Natalia, pamiętaj, że, że, że to jest moje Lego. Dam ci co, co prawda poskładać, ale nie przyzwyczaję się, dam ci ułożyć, ale zwróćcie uwagę, co ciekawe, dostaliśmy jeszcze gratisowy bidon. Okej, słuchajcie, w takim razie czas wylosować kolejny sklep, do którego pójdziemy i w którym będziemy szukali rzeczy, a będzie to tym razem, uwaga, jak widzicie, Decathlon.
Decathlon. Fajnie, już dawno nie byliśmy.
No, spoko, lecimy. No dobra, uwaga, zaczynamy standardowo od maksymalnej ceny dla Natalii. Uwaga, Natalia, w Decathlonie twoja maksymalna cena to pięćset złotych. O kurczaki. No dobra, to teraz czas na mnie, mam nadzieję, że będzie porównywalnie. Uwaga, zaraz zobaczymy. <sighs> No to, no to powiem wam, porobione zakupy.
pięćdziesiąt złotych.
Natalia, ja w takim razie będę starał się za wszelką cenę z tobą wygrać, żeby nie musieć kupować rzeczy za pięć stów. No i proszę, mamy, słuchajcie, Decathlon. Natalia już pędzi, przygotowuje swoje, swoją kamerę. Natalia, przypominam, mamy minutę, pamiętasz?
Pamiętam.
Dobra.
No idziemy czegoś szukać, może coś na basen.
Dobra, słuchajcie, pięć dych, nie poszaleję. Na buty nawet nie mam co patrzeć. O, ewentualnie na takie.
Okej, szukam jakichś gadżetów do basenu, a niestety nic fajnego nie ma w wysokiej cenie. Jest tylko za jedenaście złotych frisbee, więc szukamy czegoś innego. Okej, znalazłam taki zestaw do waterpolo.
Okej, słuchajcie, jestem na dziale z rakietami do tenisa. Niestety rakiety do tenisa są za drogie, zwróćcie uwagę, sto pięćdziesiąt złotych, tam sto trzydzieści złotych, ale znalazłem takie mniejsze rakietki do grania po prostu na ogrodzie, idealne na wakacje, zwróćcie uwagę, kosztują czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli idealnie, biorę je i szukamy Natalii. Okej, słuchajcie, jest Natalia, co tam masz, pokaż.
Zestaw do waterpolo.
Zestaw do waterpolo za pięć stów?
Nie, dziewięćdziesiąt złotych.
Serio? To, takie tanie? Czemu, czemu takie tanie?
Nie mogłam znaleźć nic fajniejszego.
Ale lipa.
No dobra, y, pokaż go w ogóle jak, jak to wygląda. A, czyli takie coś na, nad jezioro raczej, co?
Tak, no.
Moglibyśmy wziąć, no.
A ty co masz?
No właśnie, zwróć uwagę, Natalia, e, takie jakby rakiety do grania. Tam jest piłeczka, to takie są plastikowe rakietki i chyba tani tenis, o dokładnie, tani tenis kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc idealnie się zmieściłem.
Tani tenis. Okej, zobaczymy jeszcze, czy uda ci się wykręcić lepszego neta.
No, no właśnie, wiesz co, bałem się o te pięć stów twoje, ale w sumie teraz jak wziąłeś za stówę, to nawet się nie boję. Okej, aplikacja odpalona, powiem wam szczerze, że nawet jakoś bardzo się nie stresuję, bo Natalia na szczęście nie zdążyła znaleźć rzeczy za pięćset złotych, tylko coś za stówkę, więc nawet jak przegram, to nie będzie tragedii, ale mam nadzieję, że mimo wszystko wygram. Zobaczymy, jaką prędkość będziemy tutaj mieli. Oj, będzie lepiej niż ostatnio. Zwróćcie uwagę, ponad sto dwadzieścia megabitów na sekundę. Ile będzie? sto trzydzieści czy będzie? Nie, mamy sto dwadzieścia trzy przecinek sześćdziesiąt trzy. No okazuje się, że te przecinki są ważne, więc zaraz zrobię screena i idziemy do Natalii.
Okej, ja tym razem jestem na parkingu i zobaczymy, jak uda mi się wykręcić internet. Uwaga, rozpoczynamy. siedem, osiemdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt, sto siedem, sto osiem, dawaj sto piętnaście, dawaj, dawaj. sto osiemnaście, sześćdziesiąt jeden. Okej, wcześniej Karol szukał mnie, więc teraz ja idę go szukać i umówiliśmy się pod Decathlonem. Mam nadzieję, że już będzie. O, już nawet go widzę. Stoi i się cieszy. Ciekawe, ile udało mu się wykręcić.
sto dwadzieścia trzy przecinek sześćdziesiąt trzy.
Ile? Czekaj, czekaj. Nie, a ja mam sto trzynaście.
Serio?
No nie, no masakra, znowu.
Okej, słuchajcie, jak widzicie, paletki mamy kupione. Idziemy teraz zanieść się do samochodu i będziemy losowali kolejny sklep.
Kolejny sklep.
No dobra, w takim razie czas na kolejny sklep, którym tym razem będzie. Zaraz zobaczymy co. Uwaga, uwaga, uwaga. Jak widzicie, MediaMarkt. Prawie znowu byłby Decathlon, ale mamy MediaMarkt. Natalii ulubiony, co?
Tak.
No dobra, Natalia, to teraz ty kliknij sama dla siebie. Zobaczymy, jaka będzie maksymalna cena twojej rzeczy w MediaMarkcie. No i powiem ci, że no właśnie, nie poszalejesz zbytnio.
Uuu, zaszaleję.
No dobra, to może teraz role się odwróciły. Ja miałem w Decathlonie pięćdziesiąt, ty miałaś pięćset, to skoro ty masz tutaj pięćdziesiąt, to może ja będę miał, słuchajcie, w MediaMarkcie pięćset. Sprawdźmy? Prawie, no niestety trzysta złotych.
Ale tak lepiej niż ja.
No właśnie, zawsze lepiej. Dobra, idziemy czegoś szukać. Dobra, słuchajcie, może jakiś głośnik. Chociaż głośniki już mieliśmy w tej serii, rozdawaliśmy wam nawet jakiś J B L-ek, więc może coś innego.
Może znajdę jakiegoś fajnego case'a. Niestety wszystkie są droższe. O, tu jest coś za dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, ale niestety nie do mojego telefonu. Szukamy dalej.
Jakieś uchwyty, case'y na tablety. Nie no, to nic specjalnego.
O, może jakiś powerbank. Zostaje się pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt, nie wierzę, prawie. Okej, tu mamy za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc go biorę i idę szukać Karola.
Wiem, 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 słuchajcie, zwróćcie uwagę, co znalazłem. PlayStation Classic, nowa konsola, która jest wzorowana na e, starym Playaku. Zwróćcie uwagę, że kosztuje dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. Kurde, myślałem, że są droższe. Nigdy w te stare gry nie grałem, mimo tego, że jak się wychowywałem, to one jeszcze gdzieś tam były ogrywane, więc fajnie byłoby to nadrobić. Tak, w takim razie wybieramy konsolkę, odkładamy ją póki co na razie, idziemy do Natalii i potem będziemy o nią walczyli. No dobra, Natalia, prowadź, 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 gdzie to jest? Gdzie masz tego swojego magicznego powerbanka? Ten?
Tak.
Ile kosztuje? Czekaj, trzeba sprawdzić, uwaga, sprawdźmy, gdzie jest cena.
Idealnie.
czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli tak jak ja w Decathlonie idealnie.
Dokładnie.
Okej, słuchajcie, wyszliśmy tym razem wspólnie z galerii, bo stwierdziliśmy, że tym razem zrobimy inaczej, tym razem stojąc w tym samym miejscu zrobimy pomiar, no i zobaczymy, kto będzie miał większego farta do internetu. Okej, w takim razie Natalia będzie robiła pomiar jako pierwsza, dobra?
Dobra.
Dobra, mamy Natalii telefon, Natalia, klikaj, zobaczymy, ile będzie, rozpoczynamy pomiar. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, o kurde, ale tutaj zasuwa, zwróćcie uwagę, sto, sto czterdzieści?
pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto jest! sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, dawaj sto pięćdziesiąt.
O nie, o nie, o nie, o nie, patrzcie, będzie sto czterdzieści dziewięć, okej, dobra.
Prawie prawie jest! Nie, no nie wierzę, prawie sto pięćdziesiąt.
Ale bardzo ładny wynik. Okej, uwaga, moi drodzy, klikamy rozpocznij i zobaczymy, ile będzie. Oby więcej niż sto czterdzieści dziewięć. Ale ładnie rośnie, sto trzydzieści, sto czterdzieści.
Nie!
I, i, i nie, nie, dawaj, rośnij, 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 rośnij.
Spadaj, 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 spadaj.
No nie, chyba przegram.
W dół, jest!
Yeah. Okej, Natalia, w końcu udało ci się wygrać.
W końcu!
Powiem ci szczerze, że no prędkość była bardzo dobra. E, idziemy teraz szybko.
Chyba najlepsza w dzisiejszym odcinku.
Yy, chyba najlepsza, no idziemy teraz, słuchajcie, szybko do sklepu, bo zaraz będą nam zamykali. Bierzemy powerbanka, tak, bo powerbanka wybrałaś, kupujemy go i zaraz się zobaczymy na miejscu.
Tak.
Okej, słuchajcie, powerbank kupiony, zwróćcie uwagę, Natalia trzyma go już w dłoni.
Jest.
Eee, zdążyliśmy, ledwo, bo ledwo, bo już zaraz będą zamykali sklep, ale...
Ale wpadliśmy na pewien pomysł.
No to ty wpadłaś, Natalia, ja, ja nie chciałem zdradzać, ale Natalia wpadła, słuchajcie, na pewien pomysł, że...
Rozdamy wam ten powerbank.
Tak, że powerbank poleci do was, w ogóle on bardzo ładnie wykonany jest. Natalia, jakie zasady?
Sub, like i hashtag powerbank.
Sub, like i hashtag powerbank w komentarzu. Wiecie, co robić, a my, słuchajcie, lecimy do samochodu. Okej, moi drodzy, witamy was kolejnego dnia.
Hej!
Szybko wam to minęło, nam troszkę dłużej, ale nie ma co przedłużać. Wylosujemy teraz czwarty, ostatni sklep i zobaczymy, co to będzie. Okej, koło fortuny, jak widzicie, jest już przygotowane. Losujemy, klikamy i zobaczymy, do jakiego sklepu będziemy musieli teraz iść, a będzie to, jak widzicie, Flying Tiger.
O, super!
Okej, uwaga, losujemy najpierw maksymalną cenę dla Natalii. Natalia, we Flying Tigerze będziesz miała do wydania sto złotych.
O, mogę szaleć.
Czyli prawie wszystko kupisz.
Mogę szaleć.
A maksymalna cena rzeczy w Tigerze, którą ja będę szukał, to uwaga, uwaga, więcej niż sto czy mniej niż sto? trzysta złotych, czyli jednak więcej.
To nieźle.
Myślę, Natalia, że to i tak nie ma znaczenia, bo nie wiem, czy w Tigerze jest coś droższego niż sto pięćdziesiąt. Uwaga, start. Co by tu wybrać, słuchajcie? O, może te, tenis stołowy, nie no, piętnaście złotych, trochę tanie.
O, może koło plażowe. W sumie piętnaście złotych kosztuje. Może poszukamy czegoś fajniejszego?
Czekajcie, o, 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 dobra, tu jest fajny dział, ale to już kiedyś miałem. Tamto na głowę też miałem, nawet pokazywałem na kanale. Więc może coś innego. O, słuchajcie, to jest jakaś nowość, tego nie widziałem. Desktop Basket Game. Ciekawe, dobra.
O, te też śmieszne, albo te.
Więc wybieram na razie to. Idziemy do Natalii, zobaczymy, co ona wybrała.
Może statki? No dobra, chyba weźmiemy te statki, bo nie mogę znaleźć nic fajniejszego.
I co tam? Co masz? Pokaż.
Statki?
A, statki ile kosztują? Czekaj, uwaga, mie- mieścisz się? Niewiele?
piętnaście złotych.
piętnaście złotych, aha. No ja znalazłem coś za dwie dyszki, także spoko. Okej, słuchajcie, tym razem pójdziemy razem. Wykonam oczywiście...
Ale w inne miejsca.
Tak, wykonam oczywiście oddzielne pomiary w innych miejscach, ale musimy iść razem, bo drugi aparat niestety został w hotelu. No dobra, Natalia, musisz wybrać sobie jakieś e, miejsce. Ty zaczniesz, ty możesz jako pierwsza wykonywać pomiar.
Okej. Może być tutaj.
Tutaj może być?
Tak.
A, no okej, dobra, zobaczymy, czekajcie, aplikacja odpalona. No dobra, Natalia, uwaga, klikaj w takim razie, rozpoczynaj pomiar w dniu dzisiejszym. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie z internetem.
Jest, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt.
O kurde, dziewięćdziesiąt, czy będzie stuwa?
Dawaj sto, dawaj, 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 dawaj.
Nie, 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 ja cię kręcę, jest sto, dobra.
Jest? sto cztery, sto siedem, sto dziesięć będzie.
sto siedem, sto, sto osiem, sto osiem, trzydzieści pięć.
Nie, no sto osiem, ale też nieźle.
Okej, słuchajcie, poszliśmy na drugą stronę rynku, mamy już aplikację przygotowaną i uwaga, Natalia, rozpoczynamy pomiar. Zobaczymy, ile będzie, zobaczymy, ile będzie. Uwaga, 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 ile jest? sto czterdzieści!
sto czterdzieści już?
Ja cię kręcę, ale warto było, słuchajcie, przejść e, kilkadziesiąt metrów.
sto, o, spada, spada, spada. Nie, sto czterdzieści.
No ale co z tego, sto czterdzieści przecinek dwadzieścia cztery. I cyk, moi drodzy, mój desktop basket game kupiony. Natalia, dziękuję ci bardzo. E, o, oficjalnie jesteś przegraną dzisiejszego odcinka.
Ach, nie ma za co. Nie da się ukryć.
Tylko, tylko raz udało ci się wygrać, ale teraz, moi drodzy, czas chyba na najciekawsze, czas na to, na co ja przynajmniej najbardziej w tym Toruniu czekałem, czyli na specjalną strefę Playa, w której zaraz będziemy sprawdzali testową sieć pięć G. Okej, tak więc zgodnie z obietnicą na koniec odcinka przyjechaliśmy do specjalnej strefy Playa na mapie Torunia, w której trwają testy sieci pięć G. Wszystko dzieje się dokładnie w tamtym miejscu i w sumie chodźcie, pokażę wam, jak to wygląda w środku. Okej, jesteśmy już w środku, gdzie za moment będziemy testowali to, czego nie widać i to, po co tutaj przyjechaliśmy, czyli super szybką testową sieć pięć G od Playa, a testować będziemy ją na nowiutkim Huawei Mate dwadzieścia X pięć G. Mamy na nim ściągniętą aplikację Speed Test, na której zaraz zobaczymy, jak szybki internet jest w tym miejscu. Uwaga, klikam przycisk Start. Okej, pomiar się rozpoczyna. Póki co, jak widzicie, sześćset pięćdziesiąt megabitów na sekundę, ale prędkość ciągle rośnie. W tym momencie mamy już ponad siedemset, osiemset pięćdziesiąt dziewięć, osiemset sześćdziesiąt. Czy dojdzie do dziewięciuset megabitów na sekundę? Mamy ponad dziewięćset megabitów na sekundę, uwaga, dziewięćset dwadzieścia dwa i to jest wynik końcowy, dziewięćset dwadzieścia dwa megabity na sekundę. I zwróćcie uwagę, bardzo przyzwoity wynik, jeśli chodzi o wysyłanie na poziomie siedemdziesięciu megabitów. Spójrzcie raz jeszcze na podsumowanie, patrząc na te wyniki, spokojnie, choćby dziś mógłbym zamienić swój internet stacjonarny na testową sieć pięć G od Playa. Jak sami widzieliście, różnica między siecią cztery G a pięć G jest ogromna, sieć cztery G daje radę, ale pięć G to będzie totalny kosmos. Okej, wróciliśmy już do naszego samochodu, tam z tyłu zwróćcie uwagę, e, poducha Playa. I Natalia, właśnie a propos, co myślisz o testowej sieci pięć G?
Ja jestem w szoku, bo porównując to do prędkości, które udało nam się wyciągnąć na mieście, to jest mega różnica.
Kozak, nie? Na mieście? Jest różnica, słuchajcie, na, na mieście było dobrze, prędkość była naprawdę mega wysoka, nie myślałem, że będzie aż tak dobra, ale to, co się działo w specjalnej strefie, no to sami widzieliście. Mam nadzieję, moi drodzy, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, strzelcie koniecznie łapkę w górę, a my póki co dziękujemy wam za uwagę, zapinamy zaraz pasy, poducha Playa też musi mieć pas na sobie. <laughs> I wracamy do domu nagrywać dla was kolejne odcinki, więc trzymajcie się i do zobaczyska, bye bye!
Pa!